Moi drodzy, zobaczcie, w jaki prosty sposób możecie wykorzystać asystenta N P K, żeby spróbować oszacować, co i jak możecie dać mniej nawozów w sytuacji, gdy na przykład mieliście żyto i dało ono mniejszy plon niż zakładaliście. Załóżmy, że w ubiegłym roku, że w ostatnim sezonie używaliście mojego asystenta i zrobiliście nawożenie jak należy. Popatrzcie na przykład, co w sytuacji, gdy z powodów na przykład suszy i innych warunków plon waszego żyta był mniejszy, gdzie urywamy i w jaki sposób nawozy. Zerknijcie. Zrobiłem prostą symulację. Wybrałem pole, przypomnę, tu każdy z Was może zaznaczyć swoje parametry, swoją klasę gleby, swoją kwasowość i swoje zasobności. Załóżmy, że ja przyjąłem, że miałem buraki, że miałem sześćdziesiąt ton z hektara i że rzuciłem liście na pole. I po tych burakach jest właśnie wspomniano żyto hybrydowe. Ja robiłem nawożenie na osiem ton z hektara, bo było to realne na dobrym stanowisku. Ja wcześniej sobie to przeklikałem, każdy z Was też może przeklikać, różne cuda porobić. Ja zrobiłem sobie tak, żeby jak najwięcej pasków miałem mieć na zielono. Zaznaczam, że nie robię tu azotu, bo tego nie powinienem, ale mogę to zrobić dla fosforu, potasu, magnezu i siarki. I teraz zerknijcie, tu akurat wybrałem jeden z polskich nawozów, że w symulacji ja zastosowałem na przykład amofoskę i na uzupełnienie na przykład taki nawóz potas, siarka, magnez, który jest. I teraz oczywiście mam, zobaczcie te paski sto trzy, sto i dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest bardzo ważne, żebyście sobie to zapisali. Załóżmy, że chciałem mieć te osiem ton, ale finalnie, uwaga, zamiast ośmiu ton zebrałem tylko pięć. Ale nawozy, które policzyłem wcześniej, tak dokładnie dałem. Teraz zobaczcie, zaznaczam pięć ton i robię dalej. On teraz mi przeliczy i pojawią mi się nadwyżki. Widzimy? Paski są na niebiesko. Teraz co to dla mnie oznacza? To oznacza, że ja w tym momencie wracam do mojego nawożenia i powoli próbuję znowu wrócić do tych pasków, żeby mieć tyle procent, ile miałem na zielono, czyli mniej więcej około stu wszystkiego. To teraz popatrzcie. Schodzę z dawkowania. Widzicie? Schodzę, schodzę, schodzę. Jak najbardziej do stu procent. Pamiętajcie, że tam mieliśmy trzysta kilogramów, jak dobrze pamiętam. Z ultrakali też schodzę. I teraz zobaczcie, co się stało. Ta wartość, którą uzyskałem teraz, mam mniej więcej podobnie, jeżeli chodzi o fosfor i potas. Mówię mniej więcej, bo to nie jest apteka. Co to znaczy? Tą wartość, którą macie teraz amofoski, czyli te, te siedemdziesiąt kilo, to jest to, co zostało pobrane. Jeżeli daliście te dwieście czy też trzysta, to od tamtej wartości odejmujecie te siedemdziesiąt. To znaczy, że na nowy sezon w waszej ziemi na dziewięćdziesiąt dziewięć procent te trzysta minus siedemdziesiąt, czyli dwieście trzydzieści, jak dobrze pamiętam, to jest to, co żeście już na pole dali. I przyjmijcie, że ten właśnie nawóz macie po prostu już rzucony na pole. To samo jest z tematem, jak widzieliście, te ultrakali. Jeżeli miałem te kilkadziesiąt kilogramów, a teraz jest zero, to znaczy, że wasza roślina tych kilkudziesięciu kilogramów, te żyto, które mieliście, nie wykorzysta. A to znaczy, że ten nawóz jest właśnie w glebie. A to znaczy, że możecie traktować, że on jest już rzucony pod uprawę, uwaga, która będzie po waszym życie. Tak właśnie możecie wykorzystać mojego asystenta N P K do oszacowania w pierwszy możliwy w Europie sposób, realny sposób, ile nawozów zostało wam w glebie, dlatego że plon, który uzyskaliście, był mniejszy od tego, niż zakładaliście w nawożeniu. Zatem, moi drodzy, nie bądźmy głupi, róbmy wszyscy w ten sposób, po to, żebyśmy urywali z nawożenia ile się da. Bo tylko naprawdę bardzo bogaty rolnik, ewentualnie wariat, zakładając, że dał na pole tyle, chciał zebrać tyle, ale zebrał znacznie mniej, tylko szalenie z tego nie uwzględnia. Tak właśnie robimy, kiedy szukamy oszczędności.